Odcinek zainspirowany książką Jak mniej myśleć dla analizujących bez końca i wysoko wrażliwych. Link znajdziesz w opisie. Samotność jest biologicznym systemem wczesnego ostrzegania, wysyłającym sygnały do osób, które z jakiegoś powodu odłączyły się od grupy. Podobnie jak głód czy ból fizyczny, samotność tak naprawdę mówi, jeśli szybko nie znajdziesz swoich, albo oni ciebie, to umrzesz. Dzisiaj już samotność nie oznacza, że umrzesz. To jeden z plusów, ale to poczucie samotności posiada kilka znaczących minusów. Jednym z nich jest wpływ na zdrowie. Jesteśmy istotami społecznymi, jak szczury, i nawet dzielimy szereg genów, które są odpowiedzialne za choroby. Badania wykazały, że wśród szczurów żyjących w izolacji było 84 razy więcej guzów piersi niż u tych, które żyły w grupie, społecznie, podobnie jak u ludzi. Przez 12 lat monitorowano 3000 kobiet z rakiem piersi. Przed zakończeniem badania na raka piersi zmarło czterokrotnie więcej uczestniczek samotnych niż tych mających relacje. Prowadzi to do kilku wniosków. Pierwszy to kiedy mamy partnera, przyjaciół i znajomych, to też dzięki temu mamy więcej osób, u których możemy skorzystać z pomocy, ale też mamy dostęp do zasobów naszych bliskich, czyli lepsze środowisko do leczenia choroby. Drugi, co niezwykle istotne, to poczucie nadziei i powód do życia, który dają przyjaciele, a raczej chęć odwzajemnienia uczucia przyjaźni. Jeśli ktoś się o mnie troszczy i daje mi tyle wsparcia, to wręcz głupio, żebym nie walczył do końca z chorobą. Trzeci. Osoby samotne odczuwają wyższy poziom stresu podczas codziennych czynności niż ludzie prospołeczni. Naukowcy po zmierzeniu porannego i wieczornego poziomu kortyzolu, czyli hormonu produkowanego w odpowiedzi na stres, zauważyli, że uczestnicy samotni wytwarzają większą ilość tego hormonu. Badacze jednocześnie sugerują, że zbyt duże jego stężenie może być przyczyną stanów zapalnych i chorób. Teraz pojawia się pytanie, dlaczego ludzie mają problemy w kontaktach międzyludzkich i na tym się skupimy. W niektórych domach rodzinnych jest tak, że niektóre emocje są zabronione. Nie można się złościć, bo złość odbierana jest jako przejaw niegrzeczności albo braku szacunku dla dorosłych. W innych rodzinach z kolei jest zakaz na smutek, czyli na przykład nie wolno się smucić ani płakać, bo to jest oznaka słabości, albo właśnie nie jest to oznaka tego, co jest oczekiwane w domu rodzinnym, czyli siły. I pojawia się problem, bo w kontaktach międzyludzkich chcemy wyrażać emocje, więc nieświadomie zamieniamy zakazane emocje na te, na które mamy przyzwolenie. Przykładowo, mężczyźni zastępują smutek na złość, bo przecież prawdziwy mężczyzna nie płacze, tylko jest groźny. Natomiast u kobiet to, co jest często społecznie zakazane, to złość, bo złość piękności szkodzi. Czyli w momencie, w którym normalnie odczuwałyby złość, zaczyna się smucić i płakać. I to właśnie bardzo często utrudnia budowanie i naprawianie relacji oraz obronę swoich praw i postaw. Złość bowiem jest bardzo potrzebną emocją, która chociażby pomaga nam postawić na swoim.
Przeświadczenia co do ludzi też uniemożliwiają kontakty. Zapamiętujemy subiektywnie, na podstawie naszych doświadczeń. Mogłeś nieraz usłyszeć, że wszyscy mężczyźni zdradzają. Prawdziwi przyjaciele się nie kłócą, prawdziwa miłość wszystko wybaczy, a wszystkie blondynki są głupie. Bo gdy mamy jakieś przeświadczenia, to dostrzegamy tylko potwierdzenia naszych przekonań. Jeśli uważasz, że wszystkie blondynki są głupie, to tych mądrych lub inteligentnych nie będziesz zauważał, ale gdy spotkasz jedną niezdarną, to twój mózg potwierdzi przekonanie, że miałeś rację. Słowo inteligencja zazwyczaj jest odbierane jako coś pozytywnego. Otóż w przypadku kontaktów międzyludzkich inteligencja wręcz utrudnia relacje. Niepotrzebne myślenie, budowanie wyobrażenia swojego życia w głowie, miliony scenariuszy, nadmierne analizowanie i przewidywanie, przez to tworzymy cały świat różnych naszych przeżyć, doświadczeń i emocji w naszej głowie. Oczywiście, że myślenie jest ważne i potrzebne, ale z drugiej strony świat to nie tylko nasze myśli. Lepszą strategią jest doświadczać życia nie tylko głową, ale też sobą. Bardziej żyć niż myśleć. Ludzie dobierają się na podstawie swojego wieku i zainteresowań. Ci lubiący imprezować będą się zadawali z innymi, którzy lubią imprezować. Osoby lubiące siłownię będą zadawali się z innymi lubiącymi ciężary, ale też dobierają się na podstawie inteligencji. Przysłowie, że wielkie umysły się przyciągają, jest bardzo prawdziwe. I tu pojawia się problem, bo IQ jest rozłożone w społeczeństwie w formie rozkładu normalnego, co odzwierciedla krzywa Gaussa. To znaczy, że większość ludzi ma inteligencję w okolicy średniej, a ludzi o wysokim IQ i o niskim jest mało. Więc, jeśli jesteś na przykład bardzo inteligentny, to będziesz miał problem w znalezieniu innych osób z tej samej półki. Oczywiście nie musi być dokładnie taka sama inteligencja, ale generalnie musi być podobna. Człowiek z IQ 130 będzie miał trudności w kontaktach z ludźmi, którzy mają 90 IQ i działa to w obie strony. To ważne, czy masz dostęp do ludzi. Praca, dom, praca, dom, do tego nadgodziny, dojazd do pracy. Człowiek nie ma po prostu czasu na fizyczne relacje z innymi lub te relacje są wykonywane bardzo mechanicznie. Oczywiście możemy też liczyć, że spotkamy kogoś przeznaczonego dla siebie i ta osoba będzie w stanie i dostosuje swoje życie do nas, ale jest to mało prawdopodobne. Trudności z rozpoznawaniem swoich potrzeb, więc trudności jak gdyby ze świadomością własnych emocji, własnych potrzeb. Nie wiem, co czuję i co chcę, nie wiem, czy ją kocham lub nie wiem, czego potrzebuję. Jeśli nie znamy własnych potrzeb, to będziemy czuć się samotni wśród innych ludzi. Taka świadomość siebie i umiejętność dzielenia się tymi naszymi przeżyciami z drugą osobą buduje kontakty międzyludzkie. Jeśli nie wiesz, czego chcesz, to tym bardziej druga osoba nie będzie wiedziała.
Stosunek do siebie, czyli to, co o sobie myślimy, jakie mamy przekonania i opinie o własnej osobie, ale też co myślimy na temat innych osób. To, jak postrzegamy swoją pozycję w świecie i też jak ustawiamy się w stosunku do innych ludzi. Jeśli przykładowo uważamy, że jesteśmy gorsi, a inni ludzie są w porządku, to też trudniej będzie nam nawiązywać relacje. Z kolei jak będziemy uważać, że my jesteśmy lepsi, też trudno będzie nam nawiązywać relacje, bo skoro tak, to z kim mamy te relacje nawiązywać? Taka najzdrowsza pozycja życiowa jest taka, w której mamy poczucie, że zarówno my jesteśmy w porządku, jak i inni ludzie. Po więcej zapraszam do książki Jak myśleć mniej, dla analizujących bez końca i wysoko wrażliwych. Dziękuję, że dotrwałeś do końca i zapraszam do sekcji komentarzy, oceny materiału i na poprzednie odcinki. Do usłyszenia w następnym odcinku.